I mamy iluzjonera. No tutaj już się martwię, już się martwię, nie cierpię pana iluzjonera. O nie, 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 to może boleć, to może boleć, bolało, bolało. Bierzemy kluczyk, uciekamy, uciekamy. Czuję epickość. Hej, hej, siemanko, witajcie w serii, w której wykonuję wszystkie osiągnięcia po kolei. Kolejny odcinek i kolejne osiągnięcie do zdobycia. Tym razem będzie to jedno z ostatnich osiągnięć w Luminous Night, czyli codzienny pogromca. Musimy ukończyć trzy codzienne próby w ciągu jednego dnia. I tutaj jak widać mam jedno wyzwanko zrobione, zakończone, tylko ciekawostka jest taka, czy to mi się dalej będzie naliczało, czy muszę wszystko zrobić od nowa jeszcze raz, czyli wykonać wszystkie trzy codzienne próby za jednym razem, czy wystarczy tylko dwie. To sobie sprawdzimy na dzisiejszym odcinku, także lecimy z koksem. Kontynent sobie w tym odcinku odpuścimy, bo ostatnio grywaliśmy dosyć często właśnie na misjach z tego kontynentu. E, chciałbym sobie spróbować może troszeczkę w inne D L C-ki. Tutaj też mamy codzienną próbę e, płaskowyż pand. Pandy były e, ostatnio na odcinku, ale Howling Peaks, o już dawno tutaj nie mieliśmy, e, nie odwiedzaliśmy Howling Peaksa. Kolosalny Szaniec, Apokalipsa plus dwadzieścia pięć. No powiem wam, że to nadal może być wyzwanie i dosyć ciekawe. Zobaczcie, że zdrowie gracza zmniejszone o siedemdziesiąt pięć procent. Nasze życie będzie zmniejszone. Dobra, słuchajcie, lećmy z tym. To nie ryzykuje, ten nie ma. W końcu na odcinkach też musi się coś dziać. Nie tylko wykonujemy różne rzeczy na trybie Apokalips. Okej, a więc to tak będzie. No nie, jeszcze ten wiatr. O Boże, jak ja mam mało życia. To będzie hardkorowe wyzwanie. Jeszcze daleko. What? No nie. Dobra, no to jeszcze jedna próba. Lecimy tym razem Apokalipsa plus dwadzieścia trzy albo plus dwadzieścia dwa, jakoś tak to. What? Co jest? Ale sami przyznajcie, ten właśnie modyfikator, który zmniejsza nam ilość naszego życia, no jest najbardziej tragiczny z nich wszystkich. Już wolę nawet tryb nocny, cokolwiek, nie wiem, zwiększoną ilość życia y, dla mobków, ale jeżeli zmniejszą nam nasze życie, to naprawdę jest wtedy ciężko. Tutaj trzeba na pewno coś zamontować typu karwasze i ładować, cały czas ładować w promienisty cios. No okej. Okay. Poczekajmy na artefakty, bo tu będzie kolejna zasadzka. No i może być tutaj ostro. Grzybek jest. No to co, lecimy. Najgorsze jest to, że musimy stać w środku koniecznie, bo te runy muszą się wchłonąć. Dobra, dobra. Jest ok. Na razie żyjemy, na razie żyjemy. Gorzej będzie z enchantowanymi mobami, ale jak będą normalne, to jest całkiem, całkiem spoko. Wejdź na posterunek. O Boże, co tu się dzieje? Nie mam bariery. Nie mam bariery.
Uff, dobra, jakoś poszło. Jakoś poszło. T N T nawet nic im nie zrobi. Muszę oszczędzać barierę. Szybki atak i mróz. Dobra, to jeszcze jest ok. Specjalnie stałem za ścianą. To jest e, mój taki lifehack. Troszeczkę oszukańczy, bo ja mogę trafić w moby, a one mnie nie. I włazimy. Zasadzka. Nie ma tutaj creeperów, chociaż mogą się pojawić, słuchajcie. Tu mogą być creepery. Tu mogą być creepery. Wiecie, co się stanie? O, i są! I są! Nie, nie, nie! Mamy za mało życia, żeby się zmierzyć z creeperem aktualnie. Dobra, udało się. Ej, no słuchajcie. Łapy mi się trzęsą centralnie. Co tu się dzieje w ogóle? Coraz bardziej mi się podoba taka seria. Te wyzwania naprawdę są wyzwaniami. Yy, czekajcie, niech ja ustawię dobrze te prądy powietrzne. Ice Logger. O, strzałki są. Dobra, proszę mi włączyć wiatr. Aha, to tak leci, to nie tak, dobra, tutaj tędy. Cyk, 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 cyk. Otworzyło się, otworzyło się. Dobra, no to wszystko mamy zrobione. Instalacja perfekto, bym powiedział. Znajdź wyjście. No mamy, dobra, odblokowane, więc ostatnie, ostatnie. Ostatnie pięterko. Lecimy na nich, lecimy, lecimy. Dawaj tutaj, moja przepotężna lasko. Do dzieła, do ataku. Oj, tam są zombiaczki, tam są zombiaczki, niedobre zombiaczki. Oj, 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 oj. Co tutaj mamy? Strzał, co? Strzał lewitacji? Zombiak? Myślałem, że Shulker ma tylko taki strzał. Co się stało? Widziałem moba, który wpadł w tekstury. Nie chcę strzału lewitacji, nie, tylko nie to. Ale plecy zrobiłem, no. Nieźle, nieźle. Dobra, rzuć to. Dobrze, mają mało życia. Pyk, za siedem milionów. To sobie kliknijmy. Ustawmy odpowiednio wiatr. To jakoś tak chyba było. Okej. Aha, tutaj chyba trzeba tak i tak. No i powinno pyknąć. Jeszcze to. No i wiatr tam zdmuchuje już ten płomień. Dobra, klikamy. Ostatnia mechanika zrobiona. Wracamy z powrotem. Jeszcze, jeszcze. Teraz.
Nadal dwa życia mamy. Najgorsze są początki, no co to tam się było na samym początku? Ale dosłownie byłem na hita. Zresztą sami widzieliście. Znajdź wyjście. No dobra, wkraczamy. Idź wzdłuż muru. No to może być zabójcza podróż. Dowódca najazdu. Oj, nie chcę go dotykać nawet. Czekajcie, to ile ja w końcu mam życia? czterysta tysięcy zamiast prawie dwóch milionów. czterysta tysięcy zamiast prawie dwóch milionów. No to jest olbrzymia różnica. Wow, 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 wow. Dobra, póki mam barierę, póki mam barierę. Powiem wam, że też robić uniki od tych kostek lodu to też jest sztuka. Długo mi zajęło właśnie nauczyć się, w jaki sposób te uniki robić. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi. Trzeba, trzeba tutaj zdecydowanie wyczuć, kiedy ten klocek się zatrzymuje. O, tak jak właśnie teraz i kiedy on spada. Dobra, tam chyba nic nie ominąłem. Dobra, całkiem okej, całkiem okej. Na razie mamy wszystko stabilnie. Póki nie widzę właśnie tych zenchantowanych dziadów, to jest wszystko, wszystko dobrze. Tutaj mamy pułapkę. Oj, oj, oj. Oby nie creepery, oby nie creepery. Otwórz bramę, otwórz bramę. Zobaczymy, jak tam będą kolejne wyzwanka. I ten odcinek może być długim odcinkiem, słuchajcie. Dobra, dzięki. Otworzyło się wszystko. Ta bariera fajnie wygląda z moją aktualną peleryną. Okej. Jak tam stoimy ze strzałami? Tylko czterdzieści sześć mi zostało. To jest bardzo niewiele. Jeśli już widziałem, poziom mojego życia zbliżał się prawie że do zera. Wow, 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 wow. Dobra, nie szarżujmy, nie szarżujmy. Czekam na miksturę. Dobra. Wchodzimy, wchodzimy. Nie dajmy się, nie dajmy się. Zobaczcie, że tutaj nawet nie pomoże totem regeneracji, bo on nie zdąży nam w ogóle zregenerować naszego życia. Totem osłony jak najbardziej. Tutaj mógłby się przydać. Chociaż nie wiem, czy na Creepera by nas tak dobrze osłonił. I mamy iluzjonera. No tutaj już się martwię, już się martwię. Nie cierpię pana iluzjonera. Nigdy nie wiem, który to jest ten właściwy.
Kurczaki, no i będzie problem, i będzie problem. Dawaj, giń! Jest, dobra, udało się. Uff. Nie no, serio. Emocje są. Dobra, pierwsza katapulta zniszczona, podpalona. O nie, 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 to może boleć, to może boleć, bolało, bolało. Prawie zginąłem przed chwilą. W samą porę wjechała mikstura. Następnym razem muszę być lepiej przygotowany na to wszystko. Nie wiedziałem, że tam dewastator się czai. Dawno, dawno mnie tutaj nie było. Dobra, lamę zostawmy w spokoju. Też są zenchantowane. I tutaj mamy kolejną zasadzkę, ale już jesteśmy bardzo blisko wyjścia. Zerknę na mapę, ile mamy tutaj otwartych skrzyń. cztery na dziewięć i tajemnica zero na jeden. Pety mi się sklonowały. Fajnie, spoko. W grupie siła, powiedzmy. Otwórz bramę główną. No dobra. To otwierajmy. Dawać, next please, next please. Tylko bez iluzjonera, proszę. Jeszcze jedna runa. Wciągamy, wsysamy tą energię. Jest, poszło. Dobra, jest skrzynia. No i tu będzie hardkorowo. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No co tam mi się ukazało? Dobra, wchodzimy, odpalamy się na całego. Tam też widziałem gdzieś dewastatora. Chyba że już zginął. Może pójdziemy w tą stronę. Cała armia. Kurczę, ej, zazdroszczę, też chcę mieć taką armię. Gdzie moje pszczoły? Ale na tym wyzwaniu raczej pszczoły nie pomogą, no bo też... Właśnie to jest taka ciekawostka. Czy moje pszczoły również mają minus siedemdziesiąt pięć procent życia i mój golem na przykład? Najgorsze jest to, że brakuje nam statystyk. W tej grze akurat nic nam tutaj nie pokazuje. Możemy się tylko i wyłącznie domyślać, albo po prostu w jakiś sposób to zaobserwować. Dowódca najazdu. Jak mi przydzwonił! Jakby to szybko zrobić? Hmm. Dobra, poszło. Ubici, ubici. Uuu, podżegacz unikatowy, pięknie. Bierzemy kluczyk, uciekamy, uciekamy! Nie!
Zostawcie mnie w spokoju! Masz kary! Dobra, cały czas mam kluczyk na plecach. Pięknie, dobra. Co jest grane? Jaka długa misja! Kusza implozji. No nawet nie myślę, żeby wziąć jakiś sztandar. Wow, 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 wow. Ale nie, to jeszcze nie jest ostatnia szansa. Jeszcze mamy, jeszcze mamy nadzieję. Tam zenchantowane dziady, ciernie, ścieżka ognia. Dobra, poszło jakoś. Ale i tak muszę się uleczyć. Dobra, spokojnie, spokojnie. Powoli, nigdzie się nie śpieszymy. Co z tego, że odcinek będzie trwać godzinę? Ej, serio, to moje odbicie nic kompletnie mi nie daje. Wcale nie czuję się bezpieczniejszy dzięki temu. Oddajcie mi moje życie. Coś by tutaj trzeba było ogarnąć do zwiększenia tego życia. Co, schodzimy. I będzie walka z kapitanem. Znajdź kapitana. Muszę ich wywabić stamtąd. Moje odbicie przeciwko ich odbiciu. Ile mu życia zostało? Tam jeszcze ktoś jest? Lecimy, lecimy na całego. Teraz albo nigdy. To jest nasza chwila prawdy. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Po kolei każdego lecimy. Okej, okej, okej. Czuję się niczym Jackie Chan albo Bruce Lee. Z tą laską całą. O nie, gongu użyłem. Użyłem gongu, nie mam już go do dyspozycji. Dobra, z powrotem. Jest kapitan. Jest kapitan, czekamy na gong. Bariera. Jest po nim! Jest! Mamy to! Udało się. Lecimy po nagrodę. Bo naprawdę, naprawdę zasłużyliśmy.
O tak, no takiej satysfakcji dawno już dawno nie miałem. No to było hardkorowe, słuchajcie, koniecznie napiszcie w komentarzu, jeżeli oglądacie to dzisiaj, bo dzisiaj trwa właśnie to wyzwanie. Dajcie znać, na jakim trybie apokalipsy udało wam się to zrobić, bo sam jestem ciekaw, ale sami widzicie, że to jest naprawdę hardkorowe wyzwanie. Wybuchowa kusza, dwieście pięćdziesiąty level item, ale to jeszcze nie koniec. Kontynuujemy, wracamy do naszych codziennych prób. Lecimy następną próbę, mamy jeszcze chyba dwie do zrobienia, albo jeszcze jedną i to będzie też sprawdzian dla waszych poczynań, bo też możecie mieć identyczną sytuację co ja i zobaczymy, czy to trzeba faktycznie zrobić wszystko w jeden dzień, czy to po prostu się zalicza nam krok po kroku. No dobra, no dobra, to co, lecimy teraz Hidden Depths, promienny wąwóz, prędkość gracza zwiększona o dwadzieścia procent, moby walczące wręcz zostaną zmienione na szkielet, gracze stosują zaklęcie uderzenie. Okej, słuchajcie, plus dwadzieścia pięć, ja bym zaryzykował nawet. Nic tutaj jakiegoś tego takiego mega trudnego nie powinno być. Dobra, jakże przepięknie tutaj jest, ale mi dawno nie było. Cały czas teraz tylko tower i tower. Zresztą w sumie już jutro czeka nas kolejna seria towera. Zobaczymy, jaki układ tutaj twórcy przygotowali. Czy to będzie odświeżany kotlet, czy jednak ogarną coś fajnego. Liczę na bossy, coś co po prostu przykryje nam pół ekranu i wtedy naprawdę to będzie epicka walka, albo po prostu serce kresu nawet, słuchajcie. Też może być ciekawa rzecz. Czemu by nie, ale twórcy, zobaczcie, twórcy się boją dawać takie większe challenge, mocniejsze wyzwania. Stawiają jednak na taki typowy casual. Zapominają, że większość graczy ma już naprawdę epickie ekwipunki i w sumie nuda trochę, nie? Miało być wyzwanie, a nic z tego nie ma. Tutaj na razie idzie całkiem, całkiem gładko. Ej, serio, podoba mi się to, podoba mi się ten powrót. Słuchajcie, nawet nigdy nie zwracałem uwagi, że są osiągnięcia w Minecraft Dungeons. One mi tak naprawdę z automatu wpadały, czy grając z wami podczas live'ów, czy po prostu podczas zwykłego gameplayu, wykonując cotygodniowe wyzwania na danym sezonie. Nagle widzę, że jakieś oho, jakieś osiągnięcie się udało odblokować. I wcale nie tak dużo ich mi brakuje, bo nawet mniej niż dwadzieścia. Ale właśnie radzę sobie zrobić w ten sposób, jak ja to do tego podchodzę. Dzięki temu gra się nie nudzi, a mamy dzięki temu taki jakby dodatkowy mini kontencik. Mamy radochę z tego, że nasza postać się rozwinęła wystarczająco. Dobra, uwolnijmy nasze żółwiki. Dawaj żółw, chodź.
Jeszcze zostały cztery. Tam jest muszla, której muszę użyć. Wydaje mi się, że ja muszę jej użyć. Tak jest. Cyk. I wjeżdżamy tutaj. Siema! Wjeżdżamy na imprezę do naszych szkieletorów. Chodź, szkielet. Zbroja kałamarnicy. No przydałby się jakiś unikacik, nie? Już myślę, że pora na jakieś unikaty z Hidden Deepsa. Co jest? Widzicie to? Wszystkie szkielety są szkieletami strzelającymi i faktycznie to właśnie odpowiada modyfikator za to. Trochę zasłania mi kamera, ale chodzi o to, że moby walczące wręcz w stu procentach z nich zostaną zmienione na szkielet. I to właśnie dlatego widzimy same szkielety strzelające. Widoki, które tutaj mamy, cieszą, bardzo cieszą oko. Czerwienie, błękity. Ale zobaczcie, że to wszystko jednak ma sens. Taki gejzer podwodny, powinna tutaj lecieć niezła para wodna aktualnie. Ale wiadomo, że to wszystko zostało uproszczone. Jeszcze bardziej tutaj pozwala się to wczuć nam, że zbliżamy się do tego wulkanu. Zobaczcie, że lawa jest totalnie wszędzie. Uwaga na ośmiornicę. Jak tam mój tlen? Widzę, że jest ok. Jeszcze. Dobra, pół już mi ubyło. Muszę się napełnić. Dobra. Ale tasiemiec, no naprawdę ta miejscowa i już Hidden Tips już naprawdę był takim, takim tutaj kamieniem milowym, jeżeli chodzi o długość misji, które wykonujemy. Czy pamiętam na premierowym streamie, oj, tutaj nam się naprawdę przedłużył ten streamek. Ale to dobrze, to dobrze, właśnie twórcy poszli tutaj na jakość, na większą imersję, żebyśmy mieli jakiś czas na wejście w ten świat wodny, podwodny, no bo to też był bardzo taki kontrowersyjny temat, bo nikt z nas się nie spodziewał, jak tutaj twórcy mogą to zaimplementować, jak to tak naprawdę będzie, jeżeli będziemy pod wodą, no bo zawsze wszystkie D L C-ki były naziemne, tak? Wiadomo było, że twórcy dodawali jakieś tam dodatkowe mechaniki wind, zasadzki, niezasadzki. To już wiedzieliśmy, to już tak naprawdę mieliśmy w poprzedniej wersji w przypadku kontynentu, ale pod wodą to było totalnie coś nowego. Tutaj jakie drzewko. Czuję epickość. No w tym miejscu serio. O, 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 potrzebuję tlenu. U, duszę się. No i cóż, jesteśmy na miejscu. Mamy gejzer główny. Trzeba uruchomić tylko małe tutaj elementy. W sumie nie wiem, co my robimy. Klikamy jakieś przełączniki, czy my jakoś po prostu, nie wiem, uruchamiamy, dotykamy kamienia. Pieczęć, a właśnie. To są pieczęcie. I to jest to właśnie, o czym y, ostatnimi czasy wspominam, że właśnie w prawym górnym rogu czytam te wszystkie nasze obiektywy, zadanka. Tutaj wszystko jest tak naprawdę napisane, zamiast rozkminiać, tak jak przed chwilą to zrobiłem. Mieliśmy czarno na białym informację, że są to po prostu pieczęcie.
Uwaga na pioruny, ale mamy jednak tutaj miksturową barierę, więc to do nas totalnie pikuś, nic nam nie zrobili. Dobra, będzie jeszcze raz. Ostateczny rozkład, słuchajcie, czas zakończyć kolejną próbę, wyzwanie, zwycięstwo i co, wysadzamy się, wychodzimy z tego wulkanu podwodnego. No, dawno nie widziałem tej animacji. I łup, pięknie. Brakuje mi tutaj jakiegoś podkładu dźwiękowego, także co, zerknijmy sobie jeszcze może na inne wymiary. Mamy do dyspozycji trzeciego poziomu trudności Dolina Piasku Dusz, obrażenia zadawane przez gracza zwiększone o pięćdziesiąt procent. Gracze stosują zaklęcie impuls grawitacyjny, ale moby mają zaklęcie elektryczność i aż pięćdziesiąt procent z nich. To może być ciekawe. Weźmy sobie Apokalipsę plus dwadzieścia pięć, no i cóż, jak szaleć to szaleć.
Deep within the twisted wilds of the Nether is a bone-chilling place where
Oj tak, będzie mocno, ale mi się wydaje, że właśnie epickie będzie zakończenie w ten właśnie sposób. Fajnie będzie zobaczyć obrażenia pięćdziesiąt procent większe. Oho, oho, widerowe szkielety i jeszcze pigliny, ajajaj. Zaraz nas tutaj totalnie zjedzą. Nawet słuchajcie, nie ma co rzucać im T N T. Nic, nic kompletnie im nie zrobiłem. Dobra, zostawię tego kapitana, chociaż nie, on mi stoi tutaj na drodze. Wow! Po kolei, po kolei, proszę państwa. Co za bydlak, jaki mocarz. Nie no, powiem wam, że Nether jest przerażający, co tu się dzieje? Jeszcze jak ja kliknę ten baner, to już padnę totalnie. Bariera, bariera, bariera. Jest, dajemy, idziemy do przodu. Ej, easy, easy, co jest? Spokój tu. Jak oni naparzali przed chwilą. Dobra, wkraczamy do akcji. Otwórz bramę. Ej, ej, ej. Blazy, nie cierpię ich. Powinniśmy mieć jakieś rezisty w naszej zbroi na właśnie moc żywiołów. To by wcale nie było takie głupie. Ło! Harfowa kusza błyskawic.
Muszę sprawdzić te wszystkie moje kusze i bronie dystansowe, bo cały czas je e, dostaję. Nie no, zobaczcie, tu jest wszystko zenchantowane, no to jest... To jest chore. Ja, to jest totalny koszmar. Powinien być nowy tryb, nie apokalipsa, tylko tryb koszmar i to szczególnie w tej Dolinie Piasku Dusz. Kolejna zasadzka, czy to kolejny etap? Tak jest, lecimy do przodu. Dowódca najazdu. Już mi się pojawił tutaj jego pasek życia. Dobra, full focus, full focus. Najpierw szkielety widerowe, potem pigliny. Nie da się ukryć, że ich team to jest naprawdę mocny team. Szczególnie jeżeli nie macie jakiegoś mocnego ekwipunku, na przykład testujecie jakiegoś builda, no to może być klops. Dobra, wezmę sobie itemki do rozbijania. Poszukaj wyjścia. Cały czas szukam wyjścia, słuchajcie. Nie musicie mi tego mówić. Poszukaj wyjścia. Dobre, dobre, dadzą ci labirynt. No to szukaj wyjścia. Powodzenia. Ej, gdzie ja polazłem? Znowu zabłądziłem. Wow, wow, wow. I kto by pomyślał? Zdobądź osiągnięcie, wykonaj trzy codzienne próby w jeden dzień. I tak sobie myślę, nie no spoko, jeden z prostszych osiągnięć, będzie easy. No i patrzcie, jak jest easy. To nadal robi fun, naprawdę jest to dalej ciekawa rzecz. I serio, bierzcie sobie apokalipsę, jak największą tylko jesteście w stanie wykonać. Satysfakcja gwarantowana. Jeśli się uda, prawda? <laughs> To jest to. No nie, już myślałem, że wyjdę z tego piekła. Dajcie skończyć to osiągnięcie. Help, help. Zobaczcie, ja mam liderową zbroję, ja jestem sami swoi, no, zobaczcie. A, klucz, no. Dobra, i tak miałem tutaj przyjść. Dobra. Ej, mocny ten łuk, co ja mam za łuk w ogóle? Wezwanie otchłani, zobaczcie. Szansa na wielostrzał, strzały mają szansę wybuchnąć. No, całkiem, całkiem zacny. Już nawet na początku nie pokazywałem wam y, mojego ekwipunku, bo już wszyscy, wszyscy na pewno znacie i wiecie, w czym chodzę. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to napiszcie w komentarzu, wszystko wam powiem, co i jak mam tutaj dobrane. Dobra, już chyba bliżej niż dalej, co? Dobra, mamy to, moi drodzy. Jeszcze tylko tą zjawę sobie ubijemy.
I czekamy na komunikat. A nie, jeszcze tego tutaj, tutaj będzie. O, uwaga! I lecimy. Mamy to czy nie mamy to? Jest! Odblokowano osiągnięcie! Codzienny pogromca. Faktycznie czuję się dzisiaj jak pogromca. Kurczę, pogromca Topolo w Minecraft Dungeons. No chyba zmienimy nazwę kanału. Ej, to by było dobre. What? Zobaczcie, ile rangi mi wjechało. Prawie połowa rangi. Także polecam. Też można robić w ten sposób, wbijać rangę. Pora lecieć. Nagroda premium. I jakież to jest adekwatne do dzisiejszego zakończenia tego odcinka. Pora lecieć. Nowe osiągnięcie trafia na moje konto. Teraz możecie zobaczyć je w pełnej okazałości. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. No i co? Pora lecieć. Na razie siemanko i cześć!